I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell.
Good morning. Łabus uno i łabus dwa.
Been a long time, a year before, and
<laughs>
I call before, need to hear that voice, 'cause right now feels like it's been too long. I could never let, let you go. Go on thinking about those secrets true. And I would never bet, bet the world that I would find.
Cześć, tutaj Marta.
I Take.
I Take. I którą ja zrobić? I tutaj siedzi Tomo.
I łabus.
A idziemy dzisiaj do Tokio na jeden dzień, bo wybieram się na koncert. A Take będzie urzędował e, z Tomo. Tutaj jedzie gdzieś z nami Fuji. Gdzie jest Fuji? A tu!
Fuji? A.
Moja ręka. E?
<laughs>
Tu, tu. A tu. Tu.
Tu.
A nie umiem, nie umiem pokazywać. Tu, o tutaj widać. Um, więc e, ja się wybieram na koncert. Koncert jest zespołu the GazettE. Jest to japoń, japoński zespół um, rockowo-metalowy.
Tomo.
Chyba coś się komuś nie podoba z tyłu samochodu. Co?
Fuji. Fuji あるよ。
Fuji tutaj jest, no.
うん。
Taka duża góra, tak? No. W Tokio się spotkam z koleżanką e, i jej znajomą. E, I razem właśnie pójdziemy na koncert. Więc mam nadzieję, że Take też e, zrobi jakiś film o, i pokaże, co on tam robił razem z Tomo. E, ja może tylko pokażę, jak wygląda hala, bo na halę wchodzi osiem tysięcy osób. Samego koncertu nie będę nagrywać, bo nie wolno.
何とも。
E, zresztą ja nie jestem zwolenniczką nagrywania całych koncertów e, telefonem, bo po prostu idę się bawić, a nie stać z telefonem. Zrobiliśmy postój w outlecie z droższymi markami, żeby coś zjeść i trochę odpocząć, bo coś mi na żołądku leży. Jak ktoś chce wydać pieniądze, to proszę.
It's not planned why we are here.
To nie było w planie. Nie mamy pieniędzy do wydania. Ale jak ktoś by chciał, to tutaj jest Gucci. Dojechaliśmy w końcu do Tokio, ale że jesteśmy na obrzeżach, to w sumie jak, jak Tokio nie wygląda, tylko jak każde jedno większe miasto. Zaraz wam pokażę. Dojechaliśmy do Tokio. Właśnie dostałam maila, że koncert został odwołany ze względu na słabą kondycję członków zespołu. Z jednej strony rozumiem, że ktoś się źle poczuł, coś się stało, ktoś się rozchorował, to wszystko w porządku. Ale zazwyczaj jak ktoś choruje albo coś boli, to nie, bo, nie zaczyna boleć nagle i pięć godzin przed otwarciem e, stadionu nagle odwołują koncert, e, gdzie ludzie po prostu podróżują z różnych miast, tak na przykład tak jak my. Można tego w nocy napisać, to chociażbyśmy za tą autostradę nie płacili, a nie po południu, o godzinie szóstej mi otworzy, otworzyć bramki, żeby wejść do środka. I teraz zastanawiam się, co zrobić. Takie się ze złością, takie, takie jest z...
Bad luck. Bad luck.
Takie...
<laughs>
A... Nie jestem zła na sam zespół, tylko na samą organizację. Dobra, oddadzą pieniądze za bilet, ale kurde, ludzie na przykład jadą Shinkansenem, pociągiem. My przyjechaliśmy samochodem, hotel trzeba opłacić. Za to kto zapłaci? No nikt nie zapłaci, nie oddadzą ci pieniędzy za to. I teraz my się zastanawiamy, co zrobić. Mm, bo nie chcę też siedzieć znowu kolejnych trzech godzin w samochodzie, żeby wracać teraz do domu. Eee. Taki to masz szczęście, nie? To już lepiej, żeby padało. Tutaj 今日雨が降ってないだから<laughs> コンサ、コンサートキャンセルした。
今日雨は降らない。
<laughs> あ
It's not raining today. This is why they canceled concert.
あ。W sumie dojechaliśmy. Mieliśmy pojechać naokoło, żeby pokazać, żeby było o, jeszcze przed czasem, żeby było cokolwiek pokazać na tym filmie. Odwo-
Jojo, please, family.
Is it premium? Looks so small. <laughs> But uh, that's so small room. Maybe eh, これね、このベッドはちょっと小さい。
But nice quality. Ah, Japanese dog. <laughs>
Oh, but look from the window, it's nice.
The night view should be very beautiful. Uh, yeah, the Tokyo Bay. I see the signboard says for Akihabara Electrical Town. Da, da, da.
Ah, you record. Okay, bye bye.
Akihabara. Cześć! <laughs> Yeah.
But then, like, for example, the videos that I upload to YouTube, Mm-hmm. I record with the phone. I uh, we are also using phone, but uh, I sometimes feel my camera is not enough good or in dark.
Już nie.
Dobry, o szóstej rano kolejnego dnia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jedziemy do domu. Koncertu nie było. Wczoraj wieczorem żeśmy się trochę poszwendali po Akihabarze. Ze znajomymi, co właśnie miałam iść razem na koncert. No niestety się okazało, że wokalista jest chory i odwo- odwołują. No stało się to, to, co się stało. Zobaczymy. Mam nadzieję, o, zwrotu za bilet nie będę na razie robić. A na razie poczekam, może się akurat trafi jakiś lepszy event, no to wtedy a, pójdę. Na razie w sumie teraz nie żałuję, bo wczoraj naprawdę spędziliśmy fajnie wieczór. E, razem mm, zjedliśmy super kolację we włoskiej restauracji, która była, była naprawdę pyszna. E, więc w sumie te, bawiłam się tak jak prawie, że na koncercie, więc e, jakoś to tak przeszło. Nie? Takie. Was okay yesterday? Concert was okay?
Yeah, it was fun.
Yeah.
Concert was okay.
<laughs>
<laughs> Nice day, nice day.
Nice day.
Yeah.
Okay, więc będziemy się żegnać. Musimy się skupić trochę na drodze, więc do zobaczenia. Pa, pa.
Pa pa.